Gaz ziemny jako paliwo pomostowe, a biometan jako odnawialny gaz przyszłości. To tematy panelu podczas pierwszego dnia tegorocznej edycji konferencji DISE we Wrocławiu. Za chwilę komentarze uczestników tego panelu oraz najważniejsze wątki ze spotkania branżystów.
W zakresie rynku gazu, gdybyśmy go nawet chcieli porównać z rynkiem energii, bardzo mocno zmienia się infrastruktura. On się transformuje od strony tego, jak on funkcjonuje. Jednocześnie jest szereg innych pomysłów regulacyjnych, jak chociażby wspólna platforma do spraw zakupu gazu. Pamiętajmy, że wspólny rynek energii był utworzony pod reżimem regulacji europejskich, w pewien sposób utworzony w odpowiedzi na te regulacje jako ich wypełnienie. Więc taki sam model w chwili obecnej nie jest rozpatrywany, są zupełnie inne uwarunkowania. Czy technicznie można byłoby prowadzić współpracę w zakresie handlu rynku gazem, czy też zasady handlu gazem na poziomie zbliżonym, nie chcę powiedzieć jednakowym do energii elektrycznej? Technicznie zapewne tak. Pamiętać, że 3 ostatnie lata to są turbulencje wynikające z zupełnie innych zdarzeń i nie stawiające na pierwszym miejscu elementu integracji rynków. Inicjatywa SIGAS jest swego rodzaju odpowiedzią na tą potrzebę dla regionu określonego dla tej inicjatywy i oczywiście może ona wspomóc w znaczący sposób utworzenie, nie chcę powiedzieć pełni wspólnego rynku, bo nie wiem, co kto mógłby rozumieć pod tą nazwą, ale na pewno integrację rynków objętych tą inicjatywą w większym stopniu niż to ma miejsce na dzień dzisiejszy.
To jest dzisiaj jedno z podstawowych wyzwań stojących przed Polską Spółką Gazownictwa, przewidywać reakcje, zachowania i potrzeby klientów, czy to zawodowych, czy indywidualnych, bo mamy dzisiaj ponad 2600 podmiotów zawodowych, które chcą się przyłączyć do sieci dystrybucyjnej PSG. Ta liczba stale rośnie, więc będziemy musieli potrafić odpowiedzieć na to wyzwanie, żeby sprostać temu zadaniu i pozyskać środki finansowe, zapewnić montaż finansowy, żeby tych klientów zawodowych móc przyłączać. Ale musimy również elastycznie reagować na potrzeby klienta indywidualnego i w ubiegłym roku te potrzeby były dużo niższe. Mieliśmy mało wniosków przyłączeniowych od klientów indywidualnych z gospodarstw domowych. Teraz w drugiej części roku już szczególnie notujemy odwrotną tendencję. Mamy zdecydowanie więcej wniosków od klientów indywidualnych, więc widać, że ta ubiegłoroczna tendencja już jest nieaktualna i musimy dzisiaj na nowo patrzeć i spoglądać na potrzeby klienta indywidualnego, móc je również zrealizować. To przy procesie planowania w takiej dużej grupie kapitałowej, jaką jest Grupa Orlen, PSG jest już jej częścią, nie jest łatwe i wymaga wiele odpowiedzialności zarówno od zarządu PSG, jak i od zarządu Orlenu, ale ten dialog jest dobry i jestem przekonany, że skończy się dobrym efektem.
Właściwie 30% już budżetu obecnego, który jest rekordowy, rekordowo przeznaczone środki są właśnie na walkę ze zmianami klimatu i te 30% nie może być wykorzystane na paliwa kopalne, w tym gaz. Pozostałe 70% jest obłożone bardzo restrykcyjnymi warunkami. Wszystkie projekty muszą przejść klasyfikację taksonomii. W polskim przypadku te wymogi emisyjności, wymogi związane z właściwie takim koniecznością przestawienia tych instalacji na 100% gazów odnawialnych już za 8 lat, plus jeszcze konieczność deklaracji wyjścia z węgla w KPIK-u czy w polityce energetycznej, wydaje się właściwie takimi warunkami zaporowymi. Przy naszym miksie energetycznym i też tym, można powiedzieć, podejściu politycznym do transformacji będzie bardzo ciężko o to finansowanie.
Tak zupełnie z pragmatycznego punktu widzenia, oczywiście, że możemy mówić o gazie jako paliwie przejściowym, bo wszystko, co robimy teraz, wszystko, co jest zrobione, żeby wyjść z węgla, jest jednak robione w oparciu o gaz. I nawet jeżeli regulacje unijne będą traktować, tak jak zaczynają traktować, jak już w zasadzie traktują gaz jako paliwo kopalne, to nie zmienia to faktu, że nie jesteśmy w stanie przeskoczyć z punktu A do punktu B, czyli z gospodarki emisyjnej do gospodarki bezemisyjnej, tylko potrzebujemy odbyć tą drogę w oparciu o pewne środki i narzędzia technologiczne i gaz jest jednym z nich.